Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka osiem moda, który się nazywa Lootable Bodies i jest czymś w rodzaju, jak był kiedyś taki mod Dead Chest, czyli że po naszej śmierci itemy nie znikają, tylko zostają w, w tamtym modzie, w Dead Chest zostawały w skrzynce, a w tym modzie zostają w naszym ciele. To jest ciekawostka. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Lootable Bodies pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy i jeszcze zjeżdżamy. Tutaj mamy opcje konfiguracyjne, y, które y, można sobie potem zmieniać w pliku konfiguracyjnym, w pliku config. Y, Tutaj, tutaj zjeżdżamy i jest w końcu sekcja download. Oczywiście interesuje nas wersja Minecraft jeden kropka osiem, czyli taka bez zera. W sumie tutaj ten autor napisał z zerem, ale to jest bez zera. No i tutaj mamy właśnie tutaj, na to klikamy i stąd pobieramy moda. Tutaj na to, na tego właśnie linka. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden osiem. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję jeden osiem, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty pięćset sześćdziesiąt jeden. A jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sześćset trzydzieści sześć. Potem wróćcie do filmiku pięćset sześćdziesiąt jeden i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden osiem. I uwaga, w filmiku pięćset sześćdziesiątym pierwszym ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc dwieście czterdzieści pięć, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w tej chwili ma numer końcówki tysiąc trzysta trzydzieści cztery i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu procent app data procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym mamy już zainstalowanego Forge'a na wersję jeden osiem i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że coś nie, nie gra z tym modem, albo że się coś crashuje, albo coś takiego. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods, jest zainstalowany, zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby zobaczyć, czy się coś nie crashuje. Ok, czekamy. Tak jak wspominałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc trzysta trzydzieści cztery. Klikamy play i czekamy dalej. I czekamy, i czekamy. I już mamy czarny ekran, także za moment będzie logo Mojanga. Już jest logo Mojanga. Teraz już tylko czekamy na stronę startową. Strona startowa, o jest! I wchodzimy w mods. I, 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 i tutaj mamy doktor Cyjanos Lootable Bodies. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. No i mamy sobie nasz świat. Jak widzicie, taki jak zwykle. Jeżeli ktoś ogląda moje filmiki, to właśnie na tym świecie tutaj sobie zawsze wypróbowujemy nasze mody. No i jak widzicie, jestem ubrana w, w zbroję taką składaną z różnych oraz mam tutaj moje narzędzia i mieczyk, mam jeszcze świeczki. No i niestety może sobie tutaj idąc, idąc, idąc sobie po prostu zginęłam. Czyli po prostu się zabiję w tym momencie i niestety odradzam się w, gdzieś tam w swoim miejscu. Wypadłam poza świat. No i teraz idę i szukam moich itemków, których już tutaj oczywiście nie mam. Nie mam zbroi, nie mam itemków. No ale chciałabym je odzyskać. Zatem idę w to miejsce, gdzie zginęłam i nie widzę. I nie widzę. Gdzieś tutaj zginęłam. Ale z kolei myślę, że jak się przelogujemy, to proszę bardzo, leżę, czyli coś, coś nie zadziałało. Któryś mod pewnie, który mam tutaj, na to wpływa. Jak widzicie, leżę sobie tutaj. Także widocznie warto po, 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 po śmierci przelogować się po prostu. No i teraz jak kliknę na to prawym przyciskiem myszy, no to mam wszystkie moje właśnie itemki, plus jeszcze dostałam bonusowo kości i zgniłe mięso. I świeczki mam, i moją całą zbroję, i wszystkie moje itemki, które miałam. No i korpusik sobie leży, jak widzicie, rozebrałam ten korpusik z mojej zbroi i on sobie leży twarzą w dół. Biedny. Ale za to nie mogę na niego <laughs> stanąć. A, jeez. <laughs> Świetne. Po prostu rewelacja. Bardzo mi się to podoba. Także jak widzicie, jest to bardzo fajny mod, przydatny. Nie wiem dlaczegoż nie, nie było widać od razu po, po śmierci. Widocznie trzeba się przelogować. <clears throat> Okej. Aha, i to... Czyli mod jest bardzo fajny, zupełnie właśnie podobny do, do Dead Chest, tyle tylko, że tutaj właśnie zamiast w cheście to itemki są właśnie w naszym cielsku. Aha, no i, i to cielsko właśnie po godzinie, tak jest w, w pliku konfiguracyjnym ustawione, że po godzinie puste cielsko zniknie. A można sobie je przesunąć <laughs> i sobie... A, ciekawe, ciekawe. Spadnie gdzieś tu? O, spadło. Śmieszna sprawa. Dobra, no to słuchajcie, no to mod y, uważam, że jest całkiem fajny. Y, zatem ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, oczywiście na forum również. No i łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem żegnam się z wami siekierką. Pa, pa!
L L L L L L L.